Cześć, witajcie, z tej strony Ilusion i mam dla was e, jedną ważną informację. Mianowicie, będę miał krótką przerwę, mm, to znaczy dziesięciodniową, więc może nie jest, dla niektórych może krótko, dla niektórych może nie. Ale e, jest ona spowodowana tym, że wyjeżdżam teraz na obóz sportowy, nie będzie mnie przez te dziesięć e, dni, co oznacza, że nie będzie także filmików na YouTubie. Więc y, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Mm, No i jak tylko wrócę, dzień po lub zależy od której godzinie wrócę, to może jeszcze nawet w tym samym dniu ukaże się nowy filmik z serii Minecraft Mody. E, bardzo możliwe, że będzie to też odcinek Let's Playa z Minecraft, bo planuję już go bardzo długo, ale muszę wszystko skonfigurować, aby nie było lagów na filmie, ani nic, także naprawdę staram się o liczbę widzów, o, o to, aby wam się podobało. Jeżeli mnie zrozumiecie, naprawdę będę wam bardzo, bardzo dziękował. No i to chyba tyle, co mam do powiedzenia w tym audiologu. Tak nazwę go audiologiem informacyjnym, e, ponieważ, no ponieważ aktualnie nie mam nic do omówienia. Jak będę miał coś do omówienia, dodam kolejny audiolog. I to tyle. Także dzięki, cześć i na razie.